Słuchajcie, dostajemy bardzo dużo próśb o ćwiczenia na kolana. Ok, spełniamy je. Rozpoczynamy w tym tygodniu cykl kolana. Dzisiaj numerek 1. Słuchajcie, jeśli jesteście po operacji, macie kontuzję, odczuwacie ciągły ból w kolanie, zanim zaczniecie z nami ćwiczyć, zapytajcie lekarza, czy możecie to robić.
Połączcie sobie te wszystkie ćwiczenia później w taki jeden pakiet i trenujcie.
Zapętlajcie, zapętlajcie.
Tak, zapętlajcie, słuchajcie.
Tak, żeby z 5 minut zrobiło się 15.
Bardzo ważna rzecz jest taka, kolana lubią mięśnie, także wzmacniamy uda, wzmacniamy łydki, żeby to kolano lepiej pracowało, naprawdę potrzebujemy silnych mięśni.
Zasada jest taka, generalnie wszystko w ciele, co się zgina, potrzebuje mięśni.
Zostaniemy w delikatnym rozkroku i teraz, uwaga, jedno kolano do przodu, druga noga prosta. Absolutnie kolano przekracza linię stopy. Tylko wtedy zapracuje.
Linię stopy, Beata ma na myśli linię palców, czyli to kolano wychodzi.
Właśnie tak. Możecie chwilę przytrzymać. Druga strona. I kilka powtórzeń na każdą ze stron. Jesteście delikatnie pochyleni, patrzycie się przed siebie. Ważne, żeby to kolano szło o tak na zewnątrz.
Z czasem poszerzajcie zakres, żeby nogi były, stopy były od siebie dalej.
Tak, to już jest tak.
Aż któregoś dnia będziemy mogli sobie razem porobić takie bardzo głębokie zejścia.
Tak, to już są takie przysiady kozackie, możecie do nich schodzić. Czyli ta stopa nogi wyprostowane jest zadarta, kolano zgięte, patrzy na zewnątrz, żeby ono gdzieś tam nie patrzyło do środka. O tego pilnujcie, żeby to nie było tak. Ono musi iść na zewnątrz. I zmieniamy. I jak będziecie nabierać wprawy, no to te przysiady będą coraz głębsze. Tutaj przy okazji fajnie zapracuje tył uda.
Biodra też pracują ogólnorozwojowe.
Tak, tutaj angażujemy naprawdę cały dół ciała. Słuchajcie, i ostatnie ćwiczenie na dzisiaj. Stajecie prosto, noga do góry i prostujemy nogę w kolanie.
Zmieściłaś się.
Zmieściłam się.
To jest już takie ćwiczenie na rozbudowę mięśnia.
Słuchajcie, tutaj może się przydać asysta. Możecie się przytrzymać ściany, krzesła albo partnera.
Nawet ściana, krzesło, dla waszego bezpieczeństwa.
Słuchajcie, i potem tak, to było po jednym razie, a teraz noga do góry i dwa razy. Wracamy.
No teraz bez partnera, bo partner też chce sobie poćwiczyć.
I dwa razy. Teraz zrobimy sobie to trzy razy i jedziecie dalej.
Jeszcze słowem wyjaśnienia wczorajszego ćwiczenia, bo dostałem dużo pytań. Czy jeśli mamy robić wyprosty nogi, to czy mamy je robić na takiej dużej wysokości? No słuchajcie, każdy robi tak jak potrafi, tak jak daje radę. Zacznijcie niżej. To jest zawsze ruch. Im więcej ruchu w ciągu dnia, tym będziecie zdrowsi.
Tym lepiej.
Minie kilka dni, będziecie mogli nogę podnieść.
I robić wysoko.
I pięknie tutaj zapracuje brzuch. Słuchajcie, dwa ćwiczenia na kolana.
Tak.
Przyda się dzisiaj stołeczek. Jakaś taka, coś wygodnego do siedzenia, stabilnego. Słuchajcie, siedzimy w rozkroku.
Ja nie siedzę.
Tak, Igor robi wersję trudniejszą, bez odpoczynku tak naprawdę.
Będę non-stop w powietrzu.
Słuchajcie, unosimy biodra niewysoko i kolana w prawo, w lewo, jeszcze raz w prawo i w lewo. Tak powoli się przemieszczamy i siadamy na chwilę.
Fantastycznie pracują mięśnie uda. Można poczuć po paru minutach ogień.
Ogień! Tak, jak zrobicie naprawdę kilka powtórzeń, nawet z tymi przerwami takimi siedzącymi, to poczujecie, jak pali. Ale to jest szalenie ważne, dlatego że my te mięśnie musimy wzmacniać, żeby nam kolana pięknie pracowały.
Jeśli chcemy dobrze zginać, musimy mieć sprawne, dobre, wytrenowane mięśnie.
Słuchajcie, zróbcie 10-20 powtórzeń z przerwami na początek. Będziecie dodawać ilości. I słuchajcie, drugie ćwiczenie, które Wy już dobrze znacie, bo myśmy je pokazywali w klęku, ale nie każdy z Was może klęczeć, dlatego przyda się właśnie ten stołeczek.
I teraz ważne jest, żeby ta podpórka była stabilna, żeby ona nie wyjechała Wam spod nogi, więc zadbajcie o to. To jest po prostu bezpieczeństwo najważniejsze.
Tak, zawsze bezpieczeństwo. Słuchajcie, stopa na podparciu, druga na ziemi. Tam się wspinamy na palce, a tutaj kolano jedzie do przodu. Ile możecie, żeby nie czuć bólu, dyskomfortu. Jak już zaczynacie gdzieś tam w tej pozycji czuć, że coś boli, przerywacie.
Ja robię wersję podłogową, więc to kolano nie pójdzie aż tak daleko jak u Beaty. Chyba, nie wiem, sprawdzę.
Jak uklękniesz na drugiej nodze, to na pewno tak.
Ale to już jest troszeczkę inne ćwiczenie wtedy.
Słuchajcie, 10 powtórzeń. Zobaczycie też, jak tutaj fantastycznie pracuje całe udo i pracuje też biodro. Tutaj też mobilizujecie biodra, także co najmniej dwa w jednym, nawet więcej.
Więc doklejcie odcinek kolana numer 2 do kolana numer 1. O, właśnie teraz było widać, że skrzyneczka troszeczkę jakby odjechała.
Tak, ruszyła się trochę.
Pamiętajcie, żeby czegoś takiego nie było. To jest nasz błąd. Nie popełniajcie go. Umówmy się, że zrobiliśmy to specjalnie, żeby to pokazać. To co?
O, słuchajcie, jak mi strzeliło. Działa. Słuchajcie, widzimy się w czwartek. Kolejne ćwiczenia dla Waszych i naszych też kolan.
Słuchajcie, ja dzisiaj robię za ścianę. Jeśli nie macie partnera albo nie mam czasu, żeby do Was przyjść, to używajcie ściany, więc mogę być też ścianą.
Tak, dwa ćwiczenia z asystą. Słuchajcie, stoimy prosto i co jest bardzo ważne, wspinamy się na palce. Tutaj też przy okazji zrelaksujemy stopy. One też popracują. I zginamy kolana. Plecy są cały czas proste.
O, strzeliło.
O, strzeliło, strzeliło mi w kostkach. Ja, słuchajcie, przeczytałam ostatnio, że na takie strzelające stawy dobre są orzechy nerkowca. Będziemy testować.
Tak, od razu cały worek.
<laughs> Słuchajcie, 10 powtórzeń. To jest też takie ćwiczenie, że zapracuje pośladek i udo. A drugie ćwiczenie, pokazywaliśmy je kiedyś, jak mówiliśmy o stopach. Jedna noga prosta, napięta, druga zgięta na palcach. I zamieniamy tak, jakbyśmy tańczyli. Ładnie to wygląda.
Tak.
O, tutaj możemy robić to razem.
Tak. Ściana też to może robić, jeśli potrafi. Słuchajcie, ja przy tym ćwiczeniu zawsze przypominam drugą funkcję kanapy, bo wiele osób kanapy używa w taki niestandardowy sposób, czyli telewizor, siada, miska, coś tam je i ogląda, prawda? Ale tak naprawdę kanapę używamy trochę w inny sposób. Nie siadamy tu z przodu, tylko obchodzimy i tu przeważnie kanapa ma oparcie. I wtedy opieramy ręce, na przykład o, tak?
Dobrze, ja będę twoją kanapą.
Tak, ty jesteś moją kanapą. I możemy oglądać w ten sposób.
Maszerując.
Tak, no jeśli musicie już jeść wtedy, no to jasne, jedna ręka może po coś sięgać i w dalszym ciągu oglądamy ten wspaniały, nie wiem, film, wspaniałe wiadomości, o ile wiadomości mogą być wspaniałe. Słuchajcie, rozgadałem się, więc miłego dnia, trzymajcie się. Ciao!